Mira była miastem portowym, do którego przybywały okręty pasażerskie i handlowe z całego świata. Nic więc dziwnego, że sława niezwykłego biskupa zaczęła szybko przekraczać mury miasta i prowincji. Pewnego razu z powodu suszy i słabych zbiorów w całej prowincji zapanował wielki głód, a w Mirze całkowicie zabrakło pożywienia. Gdy do portu przybyły statki handlowe załadowane workami zboża, mieszkańcy miasta wysłali swojego biskupa, by poprosił przybyszy o podzielenie się żywnością. Kupcy odmówili, ponieważ statki należały do cesarza i brak choćby jednego worka mógł się dla nich skończyć śmiercią. Zmienili zdanie dopiero, gdy biskup obiecał im, że zboża nie ubędzie, nawet gdy się nim podzielą. I tak się stało. Zboże w cudowny sposób wystarczyło dla mieszkańców miasta na wypiek chleba i kolejne zasiewy, a na statkach wcale go nie ubyło. Już wkrótce po tym wydarzeniu w świat ruszyła historia o cudzie rozmnożenia zboża i sława biskupa rosła. W ikonografii tego świętego pojawia się bardzo często przedstawienie biskupa Mikołaja przy beczce, w której siedzi trzech chłopców. Mimo że historia ta była równie popularna jak inne cuda Mikołaja, to nie pojawia się na naszym ołtarzu. Nie znaczy to jednak, by jej nie przywołać, zwłaszcza że wyjaśnia patronat świętego Mikołaja nad dziećmi. Trzech chłopców zabłądziło w lesie i ciemną nocą dotarli do przydrożnej karczmy. Jej właściciel okazał się złym człowiekiem, który pozbawił ich życia i ukrył w beczce. Jak łatwo się domyślić, Mikołaj pojawił się wkrótce u tego karczmarza, odziany jak zwykły podróżnik i jako gość zażądał przyrządzenia pożywienia z tej właśnie beczki. Gdy gospodarz ją otworzył, biskup przywrócił chłopcom życie. Postać w czarnym berecie z mieczem w dłoni to kat, a historia opowiada o uratowaniu niewinnie skazanych. Podczas nieobecności biskupa Mikołaja w Mirze, zarządca tego miasta, Eustachy, przekupiony przez zawistnych ludzi, skazał na śmierć trzech niewinnych mężczyzn, którzy ze związanymi rękami i zasłoniętymi twarzami czekali właśnie na wykonanie wyroku.
Nie wiadomo do dzisiaj, jakim cudem Mikołaj, który był wtedy daleko od Miry, dowiedział się o egzekucji i zdążył na czas, by ją powstrzymać. Eustachy musiał przed całym zebranym tłumem przyznać się do oszustwa i niegodziwości, a tym samym stracił urząd i zaufanie mieszkańców miasta.